W poniedziałek 14 marca bieżącego roku w auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Skierniewicach odbył się konkurs Wiedzy o Sejmie. W wydarzeniu wzięło udział 53 gimnazjalistów z 14 szkół ze Skierniewic oraz powiatu skierniewickiego. Konkurs Wiedzy o Sejmie po raz trzeci organizowała poseł Dorota Rutkowska przy współpracy Biura Komunikacji Społecznej Kancelarii Sejmu. Młodzież rozwiązywała test pisemny zawierający 26 zadań. Poprzedzony on został wykładem pracowników Kancelarii Sejmu na temat współczesności polskiego parlamentaryzmu.
Każdy poseł raz w roku może zorganizować konkurs wiedzy o Sejmie w terenie, tam gdzie działa, skąd pochodzi. Ja już ten konkurs robię po raz trzeci. Pierwszy był dedykowany uczniom szkół ponadgimnazjalnych, dwa kolejne gimnazjalistom. Dlaczego gimnazjalistom? Ponieważ gimnazjaliści za chwilę przechodzą do liceów, do szkół ponadgimnazjalnych i tam już mogą bardziej rozwijać te swoje zainteresowania. W naszym mieście jestem naprawdę pełna uznania, bo choćby teraz ostatnio wprowadzone gry miejskie prowadzone przez Młodzieżową Radę, przez młodzież. Zresztą ja obserwuję od dłuższego czasu zaangażowanie młodzieży. Ja myślę, że to jest taki naturalny proces i trzymam mocno kciuki za to, żebyśmy mieli komu przekazywać pałeczkę.
Zwycięzcą konkursu został Jacek Pągowski, a drugie miejsce zajął Michał Haleski, obaj z Gimnazjum imienia Konarskiego w Skierniewicach. Trzecie miejsce zdobył Mateusz Jóźwiak z Gimnazjum imienia Wybickiego w Strzybodzy, gmina Nowa Kawęczyn.
No, największe trudności to zdecydowanie stres tutaj rządził. Po prostu popatrzyło się na ten test i od razu się nic nie rozwiąże. Trzeba było tylko ochłonąć. Stres był tutaj największym przeciwnikiem przede wszystkim. A zainteresowanie może stąd takiego, że no jednak raz byłem w Sejmie, no fajny temat ogólnie tam ogólnie, raczej nie da się go tak za bardzo pominąć, no i tak doszedłem do wniosku też razem z moim nauczycielem, że może wezmę udział, może coś mi się uda i zaskoczony jestem szczerze.
Ja już w tamtym roku brałem udział i właśnie walczyłem w dogrywce o trzecie miejsce, no ale dopiero teraz się udało mi wygrać trzecie miejsce właśnie.
No tutaj dużo tematów było właśnie związanych z Sejmem, tutaj głównie z władzą. Jest też było też dużo o właśnie drodze ustawodawczej.
Radio RSC 88,6 FM. Twoje miejsce, twoje radio, twoja muzyka.